SuperMafiaUrsus przedstawia.
U. Tam nie, nie spadnie chyba, nie? Witam wszystkich widzów, z tej strony Michał i Kuba. I Kuba. Ja idę trochę coś ponagrywam z zewnątrz, a Kuba sobie niech teraz pojeździ. Ogólnie bronujemy, uprawiamy pod, na tym polu pod owiec dokładnie. Dwójką szosową, nie? No, dobra. O, tak uprawia. Ładnie to wygląda i tylko pojedynczo. Ładnie chodzi. <laughs> Rozwinę, żeby wam coś nagrać z zewnątrz, bo akurat dzisiaj Kuba do mnie przyszedł. Lubi pracować, pomagać na gospodarstwie, więc niech sobie pojeździ, czemu nie? Nie jak niektórzy, którzy mają na przykład gospodarstwo, a jeszcze nie jeździli. <clears throat> Dobra, włączmy. Ogólnie nagrywamy takim sprzętem, aparatem. Chwycimy go tam z daleka. Coś tam widać. Jeszcze nie jest tak ciemno widocznie. Teraz mamy dokładnie godzinę osiemnastą sześć. Tak mówiłem, żeby jeździł gdzieś tysiąc osiemset obrotów. To tam mu starczy spokojnie. No i mówiłem jeszcze, żeby właśnie bruzdę przejechał z dwa razy. Żeby zagarnąć ładnie, żeby było równo. Powiem wam tyle, że to pole, nie wiem teraz jak na kamerce widać, ale to pole i to właśnie przez miedzę, co Kuba jedzie bronować teraz, jest po kukurydzy na ziarno, na którym orałem właśnie tym pługiem agromaszu, agromasza, cztery, czteroskibowym jednobelkowym na resorze i bez żadnego talerzowania ani gruberowania od razu orałem na raz, praktycznie tak kolokwialnie mówiąc, i nie ma żadnych resztek pożniwnych. Powiem wam tyle, że ten pług się spisuje. Kurczę, trzeba będzie w takiego zainwestować kiedyś. Ziemia nie jest tutaj jakaś ciężka. Jest tu szósta, czwarta B, no i trochę piątej.
No tak sobie Kuba radzi. Jest młody, a jeździ jak stary traktorzysta. <laughs> siedemnaście lat. No w sumie siedemnaście będzie miał. Dopiero będzie miał siedemnaście, czy jeszcze szesnaście. A u mnie już w sumie orał albo, albo uprawiał, albo niektóre inne prace polowe, albo ściernisko zrywaliśmy. To z dwa lata temu już chyba pierwsze, pierwsze takie jego przygody na polu były. O ile dobrze mówię. Nie jestem pewien, ale jeszcze wcześniej też tam u wujka jakiegoś albo znajomych też pomagał. Kuba garnie się do, do pracy w polu. No i w sumie nie tylko w polu, bo i w oborze trochę lubi pomagać. Dzisiaj ze mną na przykład cielaki poił. No. Tam my mamy gdzieś dwa hektary, może dwa z groszem dzierżawę, a tutaj, a tu mamy cztery hektary. No i tak myślę, że dzisiaj to uprawimy jeszcze. Teraz jest gdzieś koło dziewiętnastej. No. Ogólnie tam planuję zasiać owies odmiany Bingo, a tutaj jęczmień jary i odmiany zapomniałem. Przy siewie będzie mówiona odmiana, bo ogólnie chcę spróbować na czterech hektarach jedną odmianę, a na półtorej hektara inną odmianę. Owies pójdzie na jedenaście hektarów, a jęczmienia razem pięć i pół. Nie, jedenaście i pół hektara chyba owsa, a jęczmienia pięć i pół. No i do tego będzie tam niecałe, no prawie pięć i pół hektara łubinu. Odmiany Zeus. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Pierwszy raz łubin będę siał. <laughs> Mogę powiedzieć. Takie moje przygody, początki. Tu sobie zobaczcie bruzdę po agromaszu. Prościutka. Tylko trochę głęboka wyszła, <laughs> bo to w nocy orałem, już tam tak nie patrzyłem do tyłu. Tam musi Kuba objechać, bo tam jest takie jakby wcięcie trochę. Ale to zrobi. Tu jest jedna bruzda, tam będzie druga pod koniec pola. Staram się robić mało bruzd, żeby to nie przeszkadzało wtedy na polu. Trochę nagrałem aparatem. Mam nadzieję, że coś będzie widać, bo już trochę szarawo się robi ciemno. Czuć, że jest dłużej widno. W polu można sobie na spokojnie porobić. Tutaj aparat za, zabezpieczę, żeby pył się tam nie wdostał. Kurz. No. A tam jeszcze mam pączka i, i Mountain Dew. To muszę do ciągnika skoczyć, to sobie chociaż schrupię. Dla Kuby też tam mam coś. Teraz jest zajęty bronowaniem, to i tak pewnie nie będzie jadł.
Powiem wam, że tutaj na tym polu starczy tylko raz wzdłuż bronować. Już jest tak fajnie zrobione. Kurczę, normalnie baja bongo, mówię wam. Zabronujemy. Wtedy może sobota czy coś. Weźmiemy do dziesięćsetki jedną przyczepę, tą trzytonową. I pójdziemy wszystkie kamienie wyzbierać. Wtedy rozsieję nawóz. No i zacznę siewy. Po siewach wałowanie, bo na razie ogólnie w orka zimowa jeszcze to i wody trochę ma. Ale widać, że z wierzchu już się robi sucho, więc, więc na pewno będzie wałowane, żeby, żeby trochę tej wilgoci tam i podciąganie e, temu ziarenku dostarczyć. No wiadomo, po wałowaniu są równiejsze wschody, nie? Akurat na jesieni było mokro i wszystkich kawałków nie udało mi się zwałować, bo już <laughs> te ostatnie to gliny to już były, no kurczę, no by zasklepił tą ziemię, nie? Zobaczymy, jak tam Kuba od płotu jedzie, żeby czasem sąsiadom płotu nie zgarnął, nie? Ale nie, Kuba jest wprawiony, zobaczcie. Zostaje dwadzieścia centymetrów jeszcze. O. Opa. Widzicie? Normalnie trzeba będzie chyba w dziewięćset zrobić turbo. I drugie takie brony, drugi pług i, i ordzić. Albo szóstkę. <laughs> Wiadomo, tam gdzie jakieś bruzdy czy coś tutaj albo na skrajach, no to trzeba poprawić. No ponieważ no, są jakieś nierówności dołki, nie? To jest w sumie Kuby pierwsza przejażdżka dziesięć setką w tym sezonie. Teraz rozpoczętym wiosną. Jeździł już Fordem w tym roku u znajomego. Orał, uprawiał. No siać jeszcze chyba nie zasiał, no przymrozki są teraz, nie? To tam tak się zbytnio ludzie jeszcze nie śpieszą z siewami. Niektórzy zaczęli, niektórzy dopiero uprawiają. No i to mi się podoba właśnie, że dojeżdża do rogu, też cofnie. Tak jak ja z nawozami na przykład. Dwa hektary na godzinę spokojnie zrobi, a, a i nawet może pod trzy dojdzie. Bo tamten kawałek to my mieliśmy chyba w godzinkę zrobione, tam jest dwa hektary, ale z wywijasami i bajorko na środku jeszcze. I, i dwa kamienie na środku w sumie, graniczne. Bo to jest tak z dwóch działek. Znaczy w sumie z kilku działek już nawet. Bo to nie moje akurat.
Ale podoba mi się. Fajnie właśnie ten pług ładnie, ładnie orze, to na raz tu starczy bronować. To jest po pierwsze zaoszczędzone paliwo, ponieważ przy orce na hektar, tu na tym polu, średnie spalanie wyszło dwanaście i pół litra. Tu jest właśnie trochę czwartej B, piątej i lekko szósta, nie? I no w sumie dwanaście i pół litra, no to w miarę chyba mi się zdaje dobrze, nie? <laughs> Teraz przy uprawie starczy na raz uprawić, a nawet w sumie by się znaleźli tacy, którzy by powiedzieli, że od razu można zasiać w to, nie? No kurczę, ale lepiej tą glebę trochę napowietrzyć, niech ona się ogrzeje. Potem ten wigor będzie roślin lepszy, szybciej wykiełkują, wiadomo, nie? A tak akurat, ja tak zawsze robię w sumie. Tamto pole jeszcze właśnie, bo tam są ze względu na te kamienie, to ja tam objechałem te kamienie i to bajorko tam. A tu już Kuba sam zaczął, tak jak jechał, to tak zaczął i tak robi w sumie. Ja sobie aparat tutaj zostawię chyba przy tym słupie, bo po co ja mam z nim tak chodzić. Skoczę sobie do Kuby, zobaczyć jak mu idzie. No i ogólnie sobie wezmę tą, tego pączka i Mountain Dew <laughs> ze środka i będę mógł sobie schrupać coś. A, jeszcze pizzerkę mam w sumie. To też sobie zjem. <clears throat> Zobaczymy jak tam Kubie idzie, ale zobaczcie. To pole z tyłu normalnie bajeczka, nie? Równiutkie. Kurczę, bajobongo. Tata teraz sobie trochę w, gar- w garażu, w warsztacie ten silnik od trzy P składa. Ale powiem wam, <laughs> niby silnik trzy P, tylko że od tego Bułgara, od tej sztaplarki, ale nawet uszczelka na y, obudowę rozrządu nie pasuje od zwykłego. Y, śruby też nie, nie, nie wiem czy wszystkie, ale niektóre z tego co wiem to nie są calowe, tylko normalne. Z normalnym gwintem. No i tak kurczę. A obudowę chyba tata tam śruby musiał jakieś dopasować, bo tam właśnie chciał od trzy P, a, a nie pasowały. Inny gwint, nie? Idę do Kuby, zobaczymy. Tu ma właśnie na tym polu raz w koło już przejechane. Co tam się dzieje? Gazu! To jest dźwięk, co? Jakbyś chciał obrotomierz zobaczyć, to sobie możesz włączyć światełko. Podświetlanie. Jak tam ci idzie? Jakoś jo. Jakoś jo. Chyba dobrze, co? Początek się dłuży, bo trzeba do tego rogu dojechać, nie? Te wszystkie bruzdy, winkle zajechać, nie?
Na dobrym kawałku to nawet trzy hektary w godzinę zrobi, wiesz? Na prostym, takim bez niczego, nie? Tak jak na Białochowie to spokojnie. Jakby tak właśnie wzdłuż jeździł. Opowiadałem właśnie widzom, że to jest twoja pierwsza przejażdżka w tym roku dziesięć setką. A już Fordem jeździłeś w tym roku, orałeś i uprawiałeś, nie? No. Ford podobnej mocy chyba, nie?
Pięć koni mniej.
Pięć koni mniej. No jo, ale to podobna moc i tak. Teraz i tak już pewnie nic nie widać, to się pożegnam z widzami chyba. Sobie wezmę tego pączka, Mountain Dew i pizzerkę i pójdę sobie jeść. A ty będziesz mógł sobie tam dalej porobić. Tu będzie jedna bruzda, nie? A tam będzie druga. Dwie bruzdy tylko są tutaj na polu. Ogólnie pole jest dość szerokie, nie wiem ile to tu ma. No to raczej no dość, w miarę takie. Ze sto pięćdziesiąt metrów pewnie ma, co? No i dwie bruzdy tylko są. Bruzdy przejedziesz tam z dwa, trzy razy pewnie, nie? Bo tam jest w miarę nawet, nawet taka.
No jo.
No. Ta jest trochę płytsza, ale tamta, to już w mocy orałem, to... To na luwancie mi podasz i ja sobie wyjdę. Aparat tam przy słupie zostawiłem, żeby już nim nie chodzić. Teraz i tak już nic nie będzie widać. Chyba że jedynie coś dogram jeszcze może jak będzie ciemniej, nie? Co, jeszcze masz chęci robić, jo?
Jo.
Jo? Nie przeszkadza ci, że ciemno się robi? A tutaj też mam bruzdę, czy teraz mam dowalone, bo nie wiem.
Tu jest dowalony.
A. Chyba nie.
Chyba nie.
<laughs> Bruzda. Niespodzianka. Weź tą bruzdę wtedy przejedź też, nie? Najpierw, bo potem będziesz skakał, a tak zagarnie trochę, nie? O, a tam masz ogólnie wtedy Pepsi dla ciebie i pączek, nie?
Jo.
Ale to potem jak się zmienimy chyba. To wtedy ty sobie zjesz i wypijesz, nie? A, jest bruzda, a Kuba mówił, że nie. <laughs> Niespodzianka. Poszedł. Światło jeszcze Kuba nie chciał włączyć. O, włączył. <laughs> Akurat o tym myślałem. Ale LEDów jeszcze nie ma. Chyba że nie wie, gdzie mam guziki od LEDów. Może. Włączy koguta, to będziemy wiedzieć, że szukał LEDów, a, a włączył koguta. Włączyłem Kubie LEDy, to od razu lepiej. Bateria się kończy. Na razie, cześć.
Komentuj, subskrybuj, oceniaj.